Dostaliśmy parę listów. Policz, ile listów.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10.
O cholera, to pierwszy raz tyle listów.
Pierwszy raz. A teraz idzie segregacja listów. Tak. To do Wojtka. To do ciebie. Na razie czekaj, nie rusz.
O.
To do ciebie.
O cholera, już trzeci.
To do mnie. To do ciebie. To do ciebie. To do mnie. To do mnie. To do mnie. To do mnie. Proszę bardzo, panie Wojciechu.
A.
Otwieraj.
To otwieraj i patrz, co tam jest.
Parafia Świętego Łukasza z Radomia. Piastowska 6/1.
O, to Agrykole wysłali. O.
O, to do mnie.
No do ciebie, no.
Zaraz będziemy czytać.
No czytaj.
Drogi panie Krzysztofie, po obejrzeniu pańskiego filmu, który otrzymuje pan od mecenasa list, którym on pana wyzywa i wulgarnie panu mówi, jest karygodne z zawodem mecenasa. Powinien pan podać go do sądu, żeby taki człowiek odpowiedział karnie za swoją głupotę. Uważam, że powinna dopaść go sprawiedliwość Boża za krzywdę drugiemu człowiekowi. Za krzywdę. Jest to, co napisał, to pana mecenas jest grzechem ciężkim, czymś w rodzaju świętokradztwa, ale wierzę, że dopadnie jego
Trzymaj i czytaj sam. Idę się zobaczyć.
Przed sądem ostatecznym surowa kara, ale Boża, i spali się on w piekle. Panie Krzysiu, będę pana polecał oraz majora Suchodolskiego w codziennej modlitwie świętego Łukasza, patrona mojej parafii, gdzie jestem od ponad 12 lat proboszczem. Z całego serca błogosławię panom w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. A dalsze lata na dalsze lata na znoszenie takich listów, co opublikował pan o mecenasie z Piaseczna. Pozdrawiam pana majora, pana Krzysia, redaktora Meksykana oraz Nerka. Z wyrazami szacunku ksiądz kanonik Marian Władysław Mazurkiewicz, proboszcz parafii świętego Łukasza w Radomiu. Szczęść Boże, proboszczu! Popieram pana.
Też z całego serca. Urząd Miejski, Białystok. Co tu pisze? Odpowiadając na Urząd Miejski, Departament Organizacji Nadzoru, Krzysztof Kononowicz. Odpowiadając na pana pismo dnia takiego prezydent miasta Białegostoku przewodniczący Andrzej Wtorka jednakże proponuje, aże zgodnie z przyjęciem Urzędu Miejskiego praktyką wykorzystał pan możliwość uzyskania opinii bezpośrednio w tym departamencie, w którym kompetencjach leży dana sprawa. Odnosząc się do pytań organizacji juwenaliów w Białymstoku informuję, że Urząd Miejski w Białymstoku nie jest organizatorem tego wydarzenia. Cyklicznie imprezy studenckie odbywają się w ramach Dni Kultury Studenckiej Juwenalia Białystok 2000 organizowane są przez Fundację na Rzecz Rozwoju Politechniki Białostockiej z siedzibą w Białymstoku Zwierzynieckiej 6, lokal 3. Wydanie to posiada stronę internetową pod adresem www.juwenalia.białystok.pl, a na której znajdzie Pan zapewne wiele interesujących Pana informacji.
Tak, halo.
Odnosząc się do pańskiego pytania do finansowania strony Urzędu Miejskiego
Tak. Ja teraz nie mam czasu, bo dostaliśmy 10 listów i czytamy.
w Białymstoku powyżej imprezy informuję, że prezydent miasta Białegostoku zarządzeniem numer 440 jeśli nie łamczy dnia 7 kwietnia ogłosił konkurs na promocję miasta Białegostoku podczas organizacji i realizacji projektów w ramach Festiwalu Kultury Studenckiej.
Dobra, no.
Udział w konkursie zgłosiła m.in. Fundacja na Rzecz Rozwoju Politechniki Białostockiej, Organizacja Juwenalistów. Za przedstawiony projekt festiwalu komisja konkursowa przyznała fundacji najwyższą ilość punktów i rekompensowała podmiot do nawiązywania współpracy promocyjnej z miastem Białystok. W związku z powyższym w dniu 23 maja pomiędzy miastem Białystok, Urzędem Miejskim w Białymstoku a Fundacją na Rzecz Rozwoju Politechniki podpisana została umowa na kwotę 100 800 zł, przedmioty, które było wykonanie usługi polegające na
100 tysięcy? O cholera.
promocji miasta Białegostoku podczas Dni Kultury Studenckiej Juwenalia Białystok. Odpowiadając na pańskie pytanie o pozwolenie na powyższą imprezę informuję, że zgodnie z ustawą z dnia 20 marca 2009 o bezpieczeństwie imprezy Dzień Urzędowy
No zawsze co roku tu jest. To koniec roku jest ogółem ich. Temu impreza jest.
Pozwolenie zostało wydane z upoważnienia prezydenta miasta Białegostoku dnia 18 maja. Znak taki, ponadto pracownik Biura Zarządzania Kryzysowego w dnia takim w godzinach od 20 do przeprowadził kontrolę imprezy i nie dopatrzył się żadnych nieprawidłowości.